Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA. No to co, jedziemy. Zrobiliśmy taki ten dzień gospodarczy. No i co, no to myślę, że wskoczymy sobie w skórę Michaela. No i chyba zadzwonimy do Lestera, tak? Chociaż nie pamiętam, czy to on miał dzwonić do nas, czy to my do niego? Zaraz się przekonamy, a co tu? Dobra, dobra, jedźmy na ten pan profesor, co, lekarz od siedmiu boleści. Gra na giełdzie, jest to ja wiem, fajna rzecz, ale jakoś ja tego nie czuję. O! Coś tutaj nam już napisał kolega, no dobra. Czyli mamy już tą misję, tak, mamy ukraść. Damy radę sobie cię ukraść. Co ja tak skaczę? Jakiś paralita. Gdzie jest nasze auto? Na zewnątrz. Nie wiem czemu Michael parkuje na zewnątrz, ale się ubrał nieładnie. A tam. Trudno. Słuchajcie, trudno się mówi. Lecimy. No, kawałek jest. Kawałek drogi.
You know how much this car costs?
Jak jeździsz? No to nie Franklin, nie? Tu nie mamy tej zdolności. Ale też sobie poradzimy. Propos, jak tam ma prowadzenie samochodu? No, przyda mu się. Przyda mu się trochę taka przejażdżka. Kondycję żeśmy jakiś czas temu ładnie tam mu robili. No, ma super kondycję. Jak na takiego, co wiesz, tylko whisky, cygaro, to ho, ho, ho. Jeszcze trochę. Wiecie, jak na razie bez stłuczki, tam jakąś chyba tylko... No, złą godzinę to powiedziałem. Ale tak czułem, że już tracę panowanie. Ja wiem, mogłem zwolnić, no ale bez jaj.
You got lucky, buddy.
Nie aż tak. Z drogi! No przecież ostrzegałem. Nie, tak się nie robi. Jedziemy grzecznie, kulturalnie.
No ładny kawałek mamy do przejechania, no ale okej. Mamy ukraść furgonetkę, tak żeby ci przykrywkę do napadu na jubilera. No myślę, że da się zrobić. No jesteśmy w jakichś dokach chyba, tak? Tak to wygląda. I mamy kilka nawet celów. Jak mamy kilka furgonetek.
So, tell me again,
Die, you fucking asshole!
We go door to door. Knock, knock, free bed bug inspection.
Co ja takiego zrobiłem?
What if there ain't an infestation? I make sure there's an infestation. I always got something.
Panie ochroniarzu, co ja takiego złego zrobiłem?
Whoa!
Jeszcze.
This is private property. Move along, please.
Ach, że to jest prywatne.
Forgive me!
I guess we didn't control this pest the first.
A to ja pożyczam. Ja tylko pożyczam. Spokojnie, luz. No przecież oddam. Nie żartuję, nie oddam, nie.
We have a 503 at
Po prostu zwykła kradzież.
ATL
No dobra, no trzeba uciec. Na pewno można było to zrobić jakoś po cichu, ale my zrobiliśmy na kozaka. <laughs>
Suspect doing 60 miles per hour
Głośno na kozaka po prostu.
Signal Street.
O nie. Aj. A to mogłem tak w sumie, o, ale to chyba i tak by nic nie dało. Zbyt charakterystyczne auto. Trzeba by uciec gdzieś tam, wiecie, gdzieś w jakieś ślepe uliczki, tego typu klimaty. Może pod prąd pojedziemy? O, tak może jakoś. Te tiry niech się uderzę. Ja wiem, że to nie tiry, to się mówi jakoś ciągnik, coś tam. Ale ja prosty chłop jestem. Wow. O! Dobra, to było głupie.
Znaczy plan wcale nie był taki <laughs> głupi, ale nie wiedziałem, że tam jest woda, nie? No dobra, to może uda się jednak po cichu bardziej. Czekaj, niech sobie ochroniarz przejedzie, dobra. Teraz my tutaj. No to dopiero jest głupota, nie? Słuchajcie, zostawiać sobie prywatne auto tutaj, nie? <laughs> Ze swoją rejestracją i z wszystkim.
Hydrogen cyanide. God forbid we gotta kill some bugs. Check. More bedbug larvae. Can't have enough of that stuff. Chizek.
Po cichutku. Można po cichutku, słuchajcie. Żeśmy od tyłu ładnie ogłuszyli, że mu się krzywda nie stała. To nieważne, że po nim potem przejechałem. To jest nieważne. Po cichutku krzywda się nikomu nie stała, słuchajcie. Cyk i jedziemy. No i pięknie. No, mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Jak tutaj to zadziałałem. Ja wiem, że to wcale nie było jakieś mega trudne. No dobra, no teraz to już pewno trzeba pojechać do tej ciupli, tak? Lestera, tam to była fabryka ciuchów, czy tam hurtownia ciuchów, coś takiego, nie? Wyłączam to radio, bo tylko zagłusza, a mnie też zagłusza w dużej mierze, po prostu nie słychać mnie tak, a stąd po co tam coś być, może się ktoś przyczepi, że jakieś tutaj prawa autorskie nielegalnie jego tutaj udostępniam, tak? A to nie w sumie nie ja, tylko Michael aktualnie <laughs> sobie puszcza. Tak, poznaję, to będzie ta droga właśnie. Zresztą w sumie moglibyśmy spojrzeć na mapie.
No i jesteś. Tak, to jest to miejsce, poznaję. Ale nie aż tu, tylko tak, aha, no tak. Żeby się nie rzucało w oczy. Logicznie, logicznie. No tak, nie wiem, czy to gdzieś tam muszę sprawdzić, słuchajcie, już zawsze pytają. Okej. Grunt, że się udało. Grunt, że jest na złoto. Gdzie z tą giwerą latasz? No ja wiem, przed chwilą musiałeś mieć giwerę, żeby tam ogłuszyć. A możemy wejść tak sobie? O! Dzwonimy do kumpla.
All right, Lester, we got a pest control van.
Good. I've got a line on the knockout gas. It's made in some lab on the coast, but two shipments a day come through the city from the northeast, taking it to the airport.
Pracują dzielnie.
All right, I'll see if I can jump one. Oh, man, that...
Ała, ała. No dobra, robimy dalej, tak? Przechwyć gaz. Jedziemy. Tylko jakieś autko by się przydało do tej misji. Online jest taka możliwość, ale tu nie ma. Żeby przywołać jak gdyby swoje auto, takie to swoje prywatne. No dobra, bierzemy. Tu, o, tu jest jakieś sobie ładnie zaparkowane jest.
You're gonna cause a traffic accident looking like that.
Nawet wygląda na takie troszkę lepsze. To moje jest, tylko kluczyki zgubiłem. Nie, już bez paniki.
Works under the skin to replenish aging cells and
Wiadomo, że odpaliłem kabelkami, no bo kluczyki zgubiłem, nie? Co w tym dziwnego? Aha, musimy sobie zaznaczyć, przecież nie wiem gdzie jechać.
Ooh, too close!
Too close. W ogóle bardzo lubię postać Michaela. Chyba jest taka nie wiem, może najbliższa mi, nie? Znaczy nie, żebym tam latał i strzelał do ludzi, nie? <laughs> Albo przejeżdżał ich. Nie musicie się aż tak mnie obawiać. No ale gdzieś tam, no w sumie stara się jakoś tą rodzinę tam poskładać, polepić, tak?
Hey, you selfish prick!
Ma takie poczucie, no nie jest, no jest gangsterem, ale wiecie, ma taką, jak to powiedzieć, gadam głupoty, wiem, ale taką normalniejszą stronę ma taki Michael, nie? O, pod prąd byśmy musieli kawałek pojechać. Gdzieś tutaj, tak miało być. Się kieruje na nas? Chyba jedzie w naszą stronę nawet. To jest jakiś psychopata!
W imieniu policji. Wow, gościu!
Hijacking. Be advised, vehicle is transporting hazardous material.
Gdzieś zaczął do strzelać jak do kaczek. Do kaczki. Dobra, spróbujmy najpierw zgubić policję, a potem może na spokojnie nam się uda dojechać do celu. O, nawet tędy też będzie dobrze. Wiecie, jedna gwiazdka to naprawdę nie jest źle. To myślę, że... Ach, złapał nas. Myślałem, że nie zauważy nas w takim, wiecie, tak daleko. I to dwie gwiazdki nam wskoczyły. Dobra, najpierw zajmijmy się tutaj zgubieniem gwiazdek. O nie, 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 to jadą w naszą stronę. Prosto jedź, prosto. A porzucimy auto. O nie, mają nas. Wrócimy do tego auta. Wiecie, nie chcę do nich strzelać, ja wiem, że mógłbym, nie? To nawet nie to, że mam jakieś wielkie skrupuły, tak? To gra komputerowa. Tylko, ło, to miałeś autko. Tylko po prostu za chwilę byłyby 3 gwiazdki, za chwilę byłyby 4, jakbym się rozkręcił. A to nie to, że nie o to chodzi. Za chwilę bym zginął. I by trzeba było misję powtarzać. Dobra, zmiana auta. Zmiana auta bardzo... O, już nawet nie ma. Zmiana auta bardzo pomaga. Pod tym względem gra jest bardzo fajnie realistyczna. No, realistyczna. Daleko do realistyki. Bo tak naprawdę tamta policja stoi, oni już zapomnieli, że mnie szukają, nie? Totalnie już. Wiecie, nie? Ale fakt, że zmiana auta tutaj pomaga. To nie jest tak, że już totalnie nas nie zauważą, ale warto na przykład jak zgubisz policję tak na chwilę, a masz tam dużo gwiazdek, to po prostu zmieniasz, nie uciekasz cały czas na przykład tym autem, to właśnie zostawić to auto, zmienić je i nawet może być tak, że przy odrobinie szczęścia, przy powiedzmy jakimś tym, to jest na X, tak, właśnie takie, wiecie, schowanie się troszkę, to może naprawdę powodować, że po prostu możemy przejechać przy policji niezauważeni. Aha, no tak, bo to był nasz cel taki, ten ruchomy. Teraz już jedziemy do Lestera.
Wow. Tu close, tam mało brakowało. Ale ten Michael to nie umie jeździć. To po prostu skandal. Karygodne to jest, jak on jeździ. No i pięknie już mamy drugi sprzęt, czyli już mamy furgonetkę i już mamy gaz. Lester już zabrał furgonetkę, już jest miejsce tylko na tą ciężaróweczkę taką.
Hey, Lest, I got the good night gas.
That's everything we need. I'll put out word that the score's ready to go.
No, to już praktycznie wszystko mamy, fajnie.
Now, we all know why we're here.
Wow, ale tak już?
We've got a store to take. The plan is...
Słuchajcie, bo ten odcinek trochę już trwa, a jeszcze tutaj z tą misją to będzie trwał bardzo długo, to ja go podzielę po prostu, tak? Myślę, że tutaj się pożegnamy, słuchajcie, bo ja wiem, że ta misja będzie raczej z tych dłuższych misji, to nie będzie krótka misja robota u jubilera, więc ona zajmie nam na pewno cały odcinek, a nie chcę robić takich bardzo, bardzo długich odcinków, więc ja się tutaj z wami żegnam. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to będzie mi bardzo miło, jak zostawić subskrypcję na kanale. Na dole tam przycisk subskrybuj koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Czyli na przykład napadu na jubilera, z Fortnite'a, z innych gierek, ze zdrapek Lotto, a będzie jeszcze wiele więcej. A żeby było jeszcze wiele więcej, to koniecznie zostaw łapeczkę w górę i jakiś komentarz pod filmem. To jest takie miłe, motywujące, zwiększa zasięgi, etc., etc. No i po prostu proszę cię o to, tak? Więc z góry mówię dzięki. Dłużej was zatrzymywać nie będę. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki za oglądanie. No i widzimy się dokładnie, dokładnie w tym momencie. Ja może nawet nagram to od razu, słuchajcie. Już za jednym razem, ale potem to podzielę na dwa. No to cześć.